Cześć wszystkim, tu ATodds. Witam na pierwszym filmiku o FIFA 20. Dzisiaj porozmawiamy o złotym koźle. Tak, tak, złotym koźle. Jak może wiecie, w najnowszej odsłonie FUT, poza możliwością wyboru strojów, loga, piłki i stadionu, mamy też wpływ na naszych kibiców. Będą nowe karty, dzięki którym będziemy mogli wybrać m.in. jaką ogromną flagę wywieszą nasi tyfosi na meczu. Może to być Zidane, Messi, Ronaldo czy inny gwiazdor, ale może być też kozioł. Tak, kozioł. EA Game Changers pokazali screeny z ekranu celów sezonowych i wśród nich jest taki, który odblokowuje nam ogromną flagę kozła, złotego kozła. No któż nie chciałby pokazać takiej flagi przeciwnikowi przed meczem? Żeby zdobyć tę wypasioną flagę, wystarczy wygrać 500 meczów w lidze weekendowej. 500 meczów! Policzyłem, kiedy będzie można zatem taką flagę wywiesić. I co się okazało? Że jeżeli jesteś super wymiataczem i wygrywasz wszystko jak leci w lidze weekendowej, kosisz po 30-0 każdego weekendu top 100, to odblokujesz tę flagę zaledwie po 17 tygodniach. 17 tygodniach? No tak, 17 tygodniach. 26 stycznia 2020. Masakrycznie późno. Tacy wymiatacze to prawdziwe kozły, a i tak będą musieli czekać na tę flagę aż do końca stycznia 2020. Co jeżeli nie jesteś aż takim wymiataczem? Jeżeli twój standardowy poziom to Elite 3 i 23 winy co tydzień, będziesz potrzebował aż 22 tygodni, więc taką flagą kozła będziesz się cieszył dopiero na początku marca. Gracze bardziej przeciętni na poziomie Gold 2 i 17 zwycięstwach tygodniowo będą potrzebowali aż 30 tygodni i odblokują tę flagę 26 kwietnia 2020. Gracze na poziomie Gold 3 i 14 winach tygodniowo zrobią to 7 czerwca. Natomiast gracze Silver 1 będą potrzebowali prawie całego sezonu, żeby odblokować tego kozła. Dostaną go dopiero 16 sierpnia. A kto gra FIFA 16 sierpnia? Ja nie gram. Wygracie? Jeżeli natomiast jesteś graczem na poziomie Brąz 3 i ledwo co udaje ci się wyskrobać jeden, jedyny win co tydzień, będziesz potrzebował 10 lat, żeby odblokować tą flagę. Powodzenia! Szczegółową tabelkę z czasami możecie zobaczyć na moim Twitterze, link będzie poniżej. Czekam na komentarze, jak sądzicie, ile czasu Wam zajmie odblokowanie tego kozła. Jeżeli w lutym zobaczycie kogoś, kto już tego kozła odblokował, czy będziecie chcieli w ogóle z nim grać? Jaki jest sens posiadania kozła, którego trzeba tak długo zbierać, żeby później nikt nie chciał z wami grać? Klikajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby oglądać więcej filmików o FIFA 20. Już niedługo rozpocznę przygodę i moją drogę do składu 195 overall. W zeszłym roku udało mi się osiągnąć 194 już w maju. Później miałem drobną przerwę.
I całą moją drogę będę streamował na Twitchu. Link też będzie poniżej. Zapraszam do oglądania streama. Zobaczycie, jak można dojść do składu 195 overall, nie wydając ani złotówki na FIFA Pointy. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia.